Do punktu 9. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2024-2030. Projekt przedstawi pan skarbnik Zygmunt Sołtysiak. Proszę bardzo.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Projekt zmian w wieloletniej prognozie finansowej jest konsekwencją po pierwsze zatwierdzenia zmian w budżecie powiatu oraz wynika również ze zmian w przedsięwzięciach, czyli w zadaniach wieloletnich, które znajdują się w tej wieloletniej prognozie finansowej. I tutaj, jeśli chodzi o te przedsięwzięcia, są propozycje ze strony zarządu zmian w trzech przedsięwzięciach, a mianowicie w dwóch dotyczących, że tak powiem, zimowego utrzymania dróg i ulic.
Dobry sposób.
I tutaj jest propozycja, żeby zmniejszyć nakłady, które zostały zaplanowane na zakup piasku i soli oraz usługi związane z utrzymaniem za okres ten zimowy 2023-2024 i zabezpieczyć już na tym etapie środki na zimę 2024-2025. I tak zgodnie z wnioskiem Powiatowego Zarządu Dróg na tą nadchodzącą zimę na zakup piasku i soli jest propozycja, żeby zabezpieczyć na te 2 lata, czyli na ten okres właśnie 463 100 zł, natomiast na zakup usług 574 tysiące. I to jest ta część drogowa. I ostatnie przedsięwzięcie, które weszłoby do tych zmian, to jest przedsięwzięcie dotyczące realizacji projektu Ekonomik zdobywa Europę, projektu realizowanego w Zespole Szkół Ekonomiczno-Administracyjnych i tutaj na różnice kursowe potrzeba jest z wyliczeń 7 tysięcy złotych i o to wnioskuje szkoła i dalej zarząd powiatu do Wysokiej Rady. I to, panie przewodniczący, tak by wyglądały zmiany w wieloletniej prognozie finansowej. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie?
My tutaj w ramach klubu chcieliśmy dać do rozważenia taką możliwość stworzenia stypendiów dla młodzieży, takiej wybitnej, która tam osiąga w szkołach znaczące sukcesy. Miasta, gminy mają, my nie mamy.
No nawet kościelec ma właśnie.
I czy coś takiego można by wprowadzić, taką formę stypendiów, dodatków? Nie wiem, czy to już jest organizowane.
Stypendia dla młodzieży.
Zresztą tak jak nawet tu jest w RIO, określić w drodze uchwały w punkcie 8 szczegółowe zasady i tryb przyznawania nagród stypendiów, czyli takie jakieś sugestie tam były, że takich rzeczy nie ma, a to by wyróżniło młodzież, no i tak też jakiś element promocji starostwa i takich wybitnych osób. To taka propozycja.
No to jest propozycja to bardziej do zarządu. Do zarządu.
Ale nie wszyscy naraz, bo nie słyszymy się pojedynczo. Czyli ta propozycja została tak przyjęta. Dziękujemy. Czy są inne głosy? Nie widzę, a zatem poproszę o opinię Komisji Budżetu i Finansów.
Komisja Budżetu i Finansów na zdalnym posiedzeniu w dniu 24 czerwca 2024 roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2024-2030. Dziękuję.
Dziękuję. Przystępujemy do podjęcia uchwały w sprawie wprowadzenia zmian do wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2024-2030. Proszę o oddanie głosu na pilotach. Dziękuję. <clears throat> Stwierdzam, że uchwałę przyjęliśmy jednogłośnie.